Witam Was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Słuchajcie, dzisiaj materiał y, troszeczkę informacyjny, y, mianowicie kiedyś była akcja z mojej strony, y, zbiorowe zamówienie na stronie MyProtein, y, tylko że wtedy to była y, na brytyjskiej stronie. Aktualnie y, stwierdziłem, że będę robił takie zamówienia cyklicznie na polskiej stronie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie duże zainteresowanie. Osoby, które by były zainteresowane, proszę o kontakt, czy to na Facebooku, czy to poprzez maila. I teraz tak, wybieracie sobie, mówicie mi, jaki produkt chcecie, ile tego produktu chcecie i następnie albo od razu ustalamy wasz sposób wysyłki, jaki chcecie, żebym wysłał to do was, jak to już do mnie dojdzie. I całość tej kwoty przelewacie do mnie na konto, które ja wam wtedy podam. Bądź też ewentualnie, jeżeli jesteście niezdecydowani na wysyłkę, jak chcecie to dostać, czy kurierem, czy pocztą, to możecie również złożyć to zamówienie, ale też musicie mi przelać kasę, tak? Ja nie złożę zamówienia na nic, dopóki nie będę miał pieniędzy na koncie, dlatego że po prostu te pieniądze są ściągane z mojego konta, więc ja nie będę za nikogo wykładał. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to bardzo proszę. Raz ta akcja była, udała się. Ja mówię, do niczego nie namawiam, nie każę wam, żeby była wysyłka kurierem czy coś tam innego. Niech każdy sobie to przekalkuluje, jak mu pasuje, czy chce coś zamówić, czy nie chce. Tak więc to by było wszystko, jeżeli chodzi o ten krótki materiał. Więc tak jak mówię, będą, jeżeli się to sprawdzi, to będą cyklicznie robione te akcje tych zbiorowych zamówień. Na dzień dzisiejszy czekam na, zbieram po prostu zamówienia do końca tego miesiąca i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli się wszystko uda i jeżeli będzie zainteresowanie, to myślę, że na pewno raz na miesiąc, a może jak będzie duże zainteresowanie, to raz na dwa miesiące takie zamówienia bym robił. Więc to było wszystko i czekam na wasze, że tak powiem, zamówienia. Pozdro.